Siemano, dzisiaj spróbujemy znaleźć odpowiedź na jedno z najbardziej nurtujących pytań od wczoraj, jakim jest, dlaczego Gimper spuchł? Geneza tego pytania jest następująca. Wczoraj był u mnie kolega, miło spędzaliśmy czas. To nie brzmi dobrze. I sobie siedzieliśmy, spędzaliśmy czas, graliśmy w Isaaca, ale to nie jest ważne. Co jest ważne, to że w tle leciał stream Wardęgi i że Wardęga jest nudziarzem, to oglądał Gimpera jakiegoś ostatniego. A że ja jestem jeszcze większym nudziarzem i jestem fanem Gimpera od wielu lat, to w mgnieniu oka zauważyłem, że coś jest nie tak. Coś jest nie tak z jego twarzą. I z moją uwagą zwróciłem się do mojego kolegi. Hej, czemu Gimper tak wygląda? I on mówi, co? Przecież normalnie wygląda. A ja mówię, bracie w Chrystusie, to nie jest normalnie. Nie wiem, czemu tak wyglądał. Nie oglądałem nawet do końca tego filmu Gimpera. I dzisiaj, zamiast po prostu dać wam odpowiedź na to pytanie, co by zajęło pewnie jakieś 10 sekund, pomyślałem, że jako już sam nie znam odpowiedzi, spróbujemy ją znaleźć razem i zobaczymy, ile zajmie mi to czasu i tyle. I zobaczymy. Także pierwsze, co chciałbym zrobić, to obejrzeć film Gimpera, no bo przecież tam jest spuchnięty. Może mówi, dlaczego jest spuchnięty. Sprawdźmy to. Oczywiście film będę oglądał w prędkości razy 2, nie mamy czasu na oglądanie w prędkości razy 1. Zobaczmy. <clears throat> Skibidi Toilet?
Się ze sobą.
Ja w ogóle, dobra, bo już to miałem powiedzieć wcześniej, nie powiedziałem. Ja nie wiem, jaki jest powód, dlaczego Gimper tak wygląda. Ostatni film był 5 dni temu i ten jest z wczoraj, więc to nie jest duży przestrzał, różnica czasu. On tam gadał o aktualnych rzeczach, więc to też nie są rzeczy nagrane w przód czy coś tam na zapas. On nie wygląda do końca, jakby był po prostu jakby przytył. Poza tym no przez kilka dni no nie przytyłby tak bardzo. Jego twarz, on się tak... Sigmoza. To jest choroba Sigmy. Tu doszło do śmigła. Nie wiem, co mu się wydarzyło. Wygląda, no spuchł dla mnie. Dla mnie najbardziej prawdopodobne są, nie wiem, włączył sobie filtr na twarzy, żeby wyglądać jak Sigma i to jest jakiś eksperyment społeczny. Dwa, ugryzła go pszczoła. Trzy, zrobił sobie jakąś wolumetrię twarzy czy coś i wygląda... Nie wiem, nie mam pojęcia, czemu on tak wygląda, co się stało. Albo, wyrwał sobie ósemki. Wszystkie zęby sobie wyrwał i dlatego tak wygląda. Nie mam pojęcia, czemu jest taki spuchnięty. I na filmie mamy 11 minutę i nadal się nie dowiedziałem. Nie mam dobrych przeczuć co do tego. Dobra, film dobiegł końca. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego Gimper jest spuchnięty. Na końcu odsyła do zgrzytu.
Żartowałem, jeszcze nie. Na zgrzyt.
Nie wiem, kiedy był zgrzyt. To jest ważne, żeby sprawdzić jeszcze zgrzyt, zanim cokolwiek zrobimy. Gdzie on jest niby? O, tu jest. Dobra. Zgrzyt się odbył. Ja nawet widziałem chwilę. Odbył się również dzień temu, ale no zgaduję, że podcast był nagrywany wcześniej. Bo wiecie, filmik taki newsowy może być nagrywany w ten sam dzień, może dzień wcześniej. Okej, podcast myślę, że był nagrywany... No nieważne, zobaczymy. Czy tutaj też jest spuchnięty?
Kilkanaście polubień i myślałem, że to jest lepiej.
Pokażcie mi Gimpera. Nie, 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 nie. Tak ciężko powiedzieć, musi jakiś zoom być. Poproszę zoom na Gimpera. O!
Pije whisky.
Gdzie?
Gdzie? O. No tu nie wygląda takiego spuchniętego.
Dzień i noc.
Kurczę. Dobra. Kolejna rzecz, którą wypadałoby sprawdzić. Komentarze. Krówka Mumu, coś tam Wieniawa, Crowley coś tam, Myje Siura, Julia, pamiętna youtuberka, bla, bla, bla. Patrzę na ciebie, Tomku, i myślę sobie, nie żryj tyle. No i co? Winter Arc. No japa się wielka robi znowu. Omogle flashback. Czy on po prostu się najadł? No dobra, pierwszy gest jest taki, że chłop w ciągu kilku dni po prostu bardzo przytył. Na twarzy. Nie wiem. Ale to on by był jakiś taki bardziej okrągły, a nie taki wyrzeźbiony na tej twarzy. Przecież on wygląda... Coś tu nie gra. Dobra, wchodzimy na portal x.com. Nie x.com, tylko X na Twitter. Czy jeżeli wpiszę tutaj Gimper, to się dowiem czegoś? Jebać cię, Tomasz Gimper Załowy. Okej. Gimper? Może ktoś coś pisał? Gimper opowiada, coś tam, coś, może od najnowszych. Bla, bla, bla. Nie? No to jest niemożliwe, że nikt tego nie zauważył. Albo że ja... Czy ja uprawiam w tej chwili body shaming? Nic. Nic nie mówi. Ja jeszcze chciałem wrócić do komentarzy na YouTubie. Jakby no Gimper bardzo moderuje sekcję komentarzy, więc ja się, jak myślę, że jeżeli ktokolwiek zwrócił na to uwagę i to się Gimperowi nie spodobało, to wcale bym się nie zdziwił, gdyby tych komentarzy nie było. Także jest szansa, że po prostu nie można o tym rozmawiać, może to jest zabronione. Ja dostałem bana za napisanie cringe kiedyś, więc no. A na zgrzycie za napisanie uważaj, czy tam uważam, nieważne. Nie wiem, gdzie indziej można dostać informacje w komputerze. Dlaczego Gimper spuchł? Dlaczego Gimper upadł tak nisko? No. No okej, to nie odpowiada na moje pytanie. Co się stało z Gimperem? Tomasz Jałowy został uniewinniony przez sąd po raz pierwszy. No dobra, ale czemu spuchł? No chyba muszę uciec do najbardziej wiarygodnego źródła w internecie i zapytać moją społeczność Discord. To nie jest reklama, jakby dosłownie nie wiem, gdzie indziej mogę zapytać. Gimper. Muszę zrobić screenshot.
Irytujący gnom Crowley został stawiony twoim przewodnikiem.
Bla, bla, bla. Jakiś dobry screenshot trzeba znaleźć. Tu aż tak nie widać, ale i tak zrobię screena. Faktycznie, jak się patrzy tylko na to, to można tego nie zauważyć, ale ja znam Gimpera, wiem, jak on wygląda.
Również wzbudzi ogromne zainteresowanie.
On tak nie wygląda. Patrz, to jest to, a tu jest film wcześniej, 5 dni temu. I patrz, patrz, patrz.
Dzieje się bardzo dużo, ale wam wszystko
Bratku. I niech nikt mi nie próbuje powiedzieć, że to kwestia zarostu, że tu jest nieogolony i dlatego tak wygląda. Nie, nie, nie. To nie jest kwestia ogolenia, jego cała szczęka wygląda inaczej.
oczywiście po prostu widzu nie martw.
Ja też dzisiaj jestem nieogolony i co?
Ja nazywam się Tomasz, twoim przewodnikiem.
Pstro. O, może taki screenshot wezmę. Nie chcę jakiś brzydki taki stop klatki, że on gada, bo to niefajne, no ale trudno, tak zrobiłem. Ciężko nie zrobić brzydkiej stop klatki, jak cały czas gada. I ja puję.
Myślę, że menażerowie
Dobra, wchodzimy na Discord, kanał ogólny Kasacz 1 i teraz tak, może ja to w Paincie zobaczę, jak to wygląda, które wygląda najlepiej.
No kurwa! Nie no kurwa, co jest? No bratku, on wygląda zupełnie inaczej. To nie, kurwa! To nie jest kwestia ogolenia się.
Moje podniebienie domaga się mięska, więc
No nie, no. Nikt mi nie wmówi, że on wygląda tak samo. To nie jest to samo zdjęcie. Nie, jedyne, co mi przychodzi do głowy, że może trzeba by było go obserwować na Instagramie, bo on tam bardziej jakoś... No, ja nie sprawdzałem. Głupi jestem, że nie sprawdzałem Instagrama, nawet wczoraj. Bo może on mówił o tym. Wiesz, no on tam story wrzuca pewnie codziennie. Co się stało, że on ma taką szczękę? Co jest? O, są komentarze nawet. Chuja, znowu reklama jakiegoś Betclica. Nic nie ma. Dobra, co do powiedzenia mają jeszcze kasacznicy? Mega giga frito misiana misiana serpan. Wygląda tak samo, może przez brak brody ci się wydaje, że grubol. Kurwa, no nie! <laughs> Błagam, napiszcie mi w komentarzach, że mi się nie wydaje. To nie jest kwestia brody. Jakby, o, listen. Tutaj, okej, jak masz brodę, masz zarost. To jest ciemniej. Faktycznie, może nie widać tej fałdki tutaj. Ale pierwsze zdjęcie, w ogóle nawet nie musisz tutaj patrzeć. Patrz na jego szczękę. Tutaj, o, tu, o, tu, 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 tu. Tu jest taki ścięty i tutaj też jest taki... Te kości policzkowe ma takie takie o. On tak nie wygląda. Patrz tutaj. Może to jest klon. Może oni go podmienili. Gimper nie żyje. <laughs> Ja tu całe granula dla gimperów. Nie no, popierdolone to jest. Dobra. Time. Werdykt na dzisiaj jest taki. Chuj wie. Dzięki za oglądanie. Gimper, proszę odnieść się do tego. Dziękuję.
moje podniebienie domaga się mięska, więc na kęsa cię gorąco zachęcam.